Boki trójkąta mają długość 20 i 12, a kąt między tymi bokami ma miarę 120 stopni. Pole tego trójkąta jest równe. Otóż, moi drodzy, skorzystamy ze wzoru z kart maturalnych, czyli P równa się 1 druga AB sinus alfa. Więc podstawmy te dane pod ten wzór. I otóż widzimy, że tutaj mamy sinus 120 stopni. Tu się pojawia problem, ponieważ nie mamy takiego sinusa w tablicach trygonometrycznych, więc nie wiemy, jaki to jest sinus, więc skorzystamy ze wzoru redukcyjnego. Otóż 120, bo tutaj nam tyle wyszło, razy sinus 180 stopni minus 60 stopni, bo z tego wzoru redukcyjnego skorzystamy, żeby naszego właśnie alfę wyliczyć, która jest akurat w tym wypadku 60 stopni, więc <clears throat> wiemy, że 180 odjąć 60 to jest 120, zatem wiemy, że naszą alfą będzie 60 stopni. Więc 120 razy sinus 60 stopni. Sinus 60 stopni okazuje się, że to jest pierwiastek z 3 przez 2. No to podstawiamy te dane, tutaj skracamy, ponieważ możemy ten mianownik sobie skrócić tutaj z naszą 120 i wychodzi nam 60 pierwiastków z 3.